W ostatnich dniach świat Pogoni Szczecin dość poważnie się skomplikował. Chodzi oczywiście o malejące szanse na kwalifikacje do europejskich pucharów. A taki obrót sprawy może mieć decydujący wpływ na przyszłość Efthymiosa Koulourisa. Grecki goleador cieszy się stale rosnącym zainteresowaniem na rynku transferowym. Pokazuje to pojawienie się nowego gracza w walce o względy snajpera Pogoni Szczecin w postaci sześciokrotnego mistrza Rosji, czyli CSKA Moskwa. Taką informację przekazał Piotr Koźmiński z Gol.pl. Środkowy napastnik należy do grona wyróżniających się piłkarzy nie tylko na polskim podwórku, ale także w skali europejskiej, ze względu na obecność w czołówce zestawienia walczącego o złotego buta. Zaistniały fakt sprzyja rosnącemu zainteresowaniu usługami atakującego na rynku transferowym. Pogoń Szczecin doskonale zdaje sobie z tego sprawę, ale mimo to czyni starania zmierzające do zatrzymania Greka na dłużej w swoich strukturach. Choć niezakwalifikowanie się do europejskich pucharów może skutecznie pokrzyżować te plany. Obecnie trudno wyrokować, co przyniesie już wcale niedaleka przyszłość. Niemniej jednak sam Efthymios na brak opcji nie narzeka. Ostatnio pojawiły się nawet doniesienia o wystosowaniu za niego oferty w wysokości 3 milionów euro z jednego z arabskich krajów. Z kolei teraz Piotr Koźmiński przekazał, że do grona ekip chcących pozyskać 29-latka dołączyło CSKA Moskwa. Przedstawiciel rosyjskiego futbolu z uwagi na trwającą wojnę w Ukrainie ma nikłe szanse na wypracowanie nici porozumienia z portowcami. Niemniej jednak trudno wyrokować, czy nowy właściciel AlexHaditaghi widziałby na tym polu równie istotne przeciwwskazania, czy kierowałby się wyłącznie zrobieniem ewentualnego dobrego biznesu z korzyścią dla zespołu. Na razie wspomniany dziennikarz poinformował, że w strukturach Pogoni podchodzą do całego tematu z dużym dystansem. Nie tylko ze względu na aspekt etyczny, ale także finansowy, ponieważ Rosja jest w dalszym ciągu objęta sankcjami, które utrudniałyby wywiązania się z zobowiązań. Koulouris może po dotychczas rozegranych meczach pochwalić się zdobyciem 28 bramek i zaliczeniem 3 asyst w 34 spotkaniach.